Dawaj, Groot!
Osłabiliśmy to ustrojstwo z przyjemnością. Nowi szubrawcy idą na rzeź.
Nice.
A, mechanicznej bestii kończą się kończyny.
Bardzo mi w tej chwili brakuje Gamory!
Mówię ci, ona nie nadaje się do gry zespołowej.
Mówi koleś, który właśnie wrócił do zespołu po jego porzuceniu. Rocket, jak ci idzie?
Nie rozpraszaj mnie, gdy majstruję przy bombie. Jest git, Gru! Pomóż tam reszcie!
Spity, gramy w przelotowego zbijaka! Ile już godzin walimy w tego robota?
Jest tak przypakowany, że osobno się nie da!
Co teraz, Peterze? Idź do stwórcy.
Ha, ha, ha! Jest lepiej niż sądziłem!
Spróbuj się uwolnić, Drax! Idę! Mamy tu sporo miejsca, korzystajmy!
On zabrał głupka! Tylko odciągnijcie mi stąd ogień!
Groot, do akcji!
Mus nam skończyć bój.
Zabawia ich tak do bólu, Drax! Czasu nim kopa! Akcja, Groot!
Patrzcie!
Nie ma drugiej rączki. Uff.
Dobra robota! Idealnie zgrany duet.
Okej, jedna gotowa. Zajmij wariatów, a ja zaminuję kolejną!
Nie wiem, jak długo tak wytrzymamy!
Musicie!
<laughs> Okej. Idzie drugą. Idzie tyłem, ale? Okej, okej.
Nie chcecie się już poddać?
What?
Ta, że niby tak łatwo pójdzie.
Drax, do dzieła!
To twój koniec!
Okej.
A kiedy ja zawiodłem z jakimś wysadzaniem,
Czemu w tym boju brak jest honoru?
Drax, to jest być albo nie być!
to 7 nad kreskę i Clark, to co się stawia?
Stary, nerwy mnie żrą! Rocket! A wolno strzelać tak blisko tych cosiów?
Dobre pytanie. W teorii zapewne nie wybuchnie.
Mus nam skończyć bój! Nie jest to, żeby niszczyć!
Działa przecież!
Coraz mniej obietnicy!
Nie płacz po nim, gaś światełka następnym flurflom!
Rób swoje, Drax!
Mów modlitwę!
To brzmi jak kręcy ostrza!
<laughs>
Jest
LOL, lol.
Tek dopala koleżków!
<laughs> Nie wiem, co tu się dzieje, ale...
A kiedy ja zawiodłem z jakimś wysadzaniem? No już, puszczaj! Durny, kwantowo szyfrowany toster na ropę!
Rocket, ja nie cisnę, ale rozgryź to już! Dobra!
Słuchajcie pana, jak chcecie przeżyć!
Pędzimy ich od Rocketa! Zrób tu bałagan!
Oto twoja śmierć!
O tak, to będzie większy numer!
Okej, okej.
Byle szeroko! Spory obszar do pokrycia!
Weźcie mi tych cyngli!
Strzelanie w tego tylko pogorszy sprawę!
Właśnie! Świrus przekierowuje strzały!
Trzymajcie się!
<laughs>
Będzie pięknie! Czemu w tym boju brak jest honoru?
Tak, to jest być albo nie być!
Co tu się robi, to jest malowanie, nie?
Nie ocalisz ich czarami, mago!
Zróbmy mu przeciwieństwo leczenia! Odstrzeliłem kultystę!
Bo paprańcy mają za swoje!
Mam chyba na sobie własną krew!
Ej, Quill! Mysio chyba odleciał!
Jestem.
Lukmaniarz leczy funfli!
A to nie fair!
Uff.
Jestem Groot.
Racja, Groot! Nie strzelać do tych, bo oddadzą jeszcze mocniej! Nie mogli użyć któregoś z 242 języków programowania, co je znam?
Dla ciebie betka! Wiem to!
Dala od tego dopalonego ciumasa!
Nie no! Trzymaj Groot! Co jest? Trener daje doping drużynie!
<laughs> What the hell?
Wywalczmy mu trochę czasu!
To jest plan! Biorę to! No, 7 nad kreskę i flark! No to się stawia!
Stary, nerwy mnie żrą!
Ale śmiesznie! Zbombardował Quilla! Uwaga! Ten kolos wraca towar!
Nie no! Doładowanko!
No! Wracaj do akcji!
Klocek dopala koleżków!
Dobra, gotowa do detonacji!
Okej.
Musimy stąd szybko wyflarkować!
Ile mamy czasu?
Chyba trochę przesadziłem.
Wyflarkowałem to po prostu. <laughs>
Nie! Nie! Rocket, gdzie nasz?
Ruchy! Ruchy!
O, szlak! Gdzie to prowadzi?
Wyflarkowałem to.
Na zewnątrz!
Ale czego?
Statku! Szlak!
Trzymajmy się razem! Nie wypaść bokiem, nie wypaść bokiem! O, szlak, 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 szlak!
Ła. Bye bye. Did. <laughs> Okej. Wrong side. Albo i nie? A Gamora to gdzie? Może to Gamora po nas przeleciała. Ale zobaczymy.
Musimy wrócić.
Pogięło cię? Kocham rzezie jak każdy normalny, ale ledwo uszliśmy z życiem.
A co z Gamorą?
Już zdecydowała.
Tak ją porzucisz? I Niki? Groota też byś wystawił do wiatru?
Nawet tak nie mów, to nie o to tu chodzi.
Na pewno? My tu tworzymy drużynę, czyli nikt nikogo nie porzuca.
Na pewno razem się trzyma ta wcium wielka armia robotów i odmóżdżeńców, co nas już prawie zjadła.
Uuu.
Gamora!
Czy to...
Tak,
Jak wróciłaś?
To nieważne. Niestety, Raker żyje.
Na razie.
Musimy zawrócić. Nie zostawimy tam Niki. Wiecie, w co on ją zmieni?
Bla, bla, ocie flark. Masz traumy po ojczymie i skopane dzieciństwo. Buhu.
Rocket!
Co? To fakt. Wiesz co? Nie tylko ty miałaś przechlapane. Ale co to ma do pchania łba pod topór, bo jakiś księżulo ze szmerglem bierze i niespodzianka, dostaje kręćka. Jeżeli tam wrócimy, to po nas. Umarł w butach. Śmierć.
Więc wolę umrzeć z honorem niż bez.
Co ją flurwa ugryzło? To co? Sflarczamy stąd wrzuj?
Jeszcze nie. Spróbujmy jakoś wywołać kosmo.
Super plan. On się wypina na paszport.
Ale jaki mamy wybór, bo łączności brak.
Tak w sumie łączność jednak może być. Wygląda, że się nie sflarkała tak, jak to wyglądało.
Serio?
Kontakt raczej będzie. Okej. Zdaje się, że mordercza mamuśka jest dziś wyjątkowo cięta. Ej, lepiej nie przetnij niczego w ładowni. Nie planujemy żadnego uzupełniania zapasów.
Jestem Groot.
Surowy?
Wszystko w porządku, Drax?
Ja zastanawiam się nad tym.
Właściwie ma to sens. Po tym, co stało się z Niki i tej pokręconej obietnicy, po ponownym przyglądaniu się śmierci najbliższych.
Moja rodzina nie umarła. Została zamordowana. Przez Thanosa. Ale ja mogłem... Nie chcę o tym rozmawiać.
Okej.
Sio, sio, odsuń się. Co się patrzysz?
O nie! Nie możesz już zjadać mojego statku!
Mojego statku!
Sflarczaj!
Wow, ten panel musiał wyglądać smakowicie. A do czego on służy?
Kontrola awaryjnych drzwi statku. Właściciel statku powinien to wiedzieć.
Hej, czy ja wyglądam na technika?
A skąd?
<laughs> Okej. Zobaczmy, co tutaj widać. Okej. MK. I znowu ta lodówka, no. Cholera.
Hej, Rocket, masz chwilę?
Dostanę za to podwyżkę?
No okej, dobra.
Znaczy nie mamy na nic. Jip.
Muszę się czegoś flurwa napić.
Nie wątpię w to.
Mam nadzieję, że to nie bomba.
Ej, nie dotykaj!
Poważnie?
<laughs> Aleś ty naiwny, Quill. Nic nie wybuchnie. Znaczy się, rdzeń jest ciumsko niestabilny i mógłby wypalić dziurę, gdyby jakiś dureń rozebrał urządzenie. Ale ogólnie jest niegroźne. Potrzebuję tylko cewek, które zniosą wadę fotonowego kondensatora.
Ale czy to uszkodzi statek?
No chyba nie.
Chyba nie. <laughs>
Fioła masz na punkcie takich zabawek, nie?
A co to do flarka fioł?
Taki kwiatek z ziemi, który wygląda... mniejsza. Ważne, że masz obsesję na punkcie techniki.
Ej, nie mam obsesji. Technika ma sens, czaisz? Jest logiczna. Uspokaja mnie. I nie okrada cię, jak niektórzy biologiczni, jakich znam.
Jak to nie masz obsesji? Tylko się rozejrzyj. Twój pokój to... Wow!
Co z nim nie tak?
Nie masz nawet łóżka.
Mam łóżko.
Zakopane pod tym złomem.
Traktuję je jak miękką półkę.
<laughs> Nie wiem po prostu, jak możecie to uspokajać. Mnie sam ten widok stresuje i mówię to ja. Gdyby Groot nie prał, pewnie nie miałbym w czym chodzić.
Jak mówiłem, technika ma sens. Co cię tak to boli?
Nie wiem, bo jesteś takim perfekcjonistą.
Wcale taki nie jestem. Główny naukowiec półświata, Rakmar. On był perfekcjonistą. Parszywy, ohydny, zaciumiony, przeflarczały matkosyn!
Matkos.
Co on ci zrobił?
O, to co nieszanujący się naukowiec. Wdrożył program superżołnierzy. Tyle, że zamiast wykorzystać niebieskoskórych, eksperymentowali na nas.
Zwierzętach.
Niższych formach życia. Ale nie wystarczyło, że nas rozrywał i pakował w nas te cyberimplanty. O nie. Kazał powtarzać zadania w kółko i w kółko i w kółko.
O, jak szczurom.
A jak sflarczyliśmy? Jak nie było całkiem idealnie lub nie pasowało do standardów, Prądem odbierał przytomność.
Jasny gwint. Rocket, ja...
Co było, to było, Quill. Groot mówi, że grzebanie w tym ciumie to moja metoda na pozbycie się stresu. Czuję wtedy, że odzyskuję nad czymś kontrolę. Nie wiem, pewnie ma rację.
Może, może.
<laughs> Czyżby ktoś cię oszukał?
A śmiej się, star papciu.
<clears throat> Nie no, to jest okropne.
Stary papciu.
Kto to?
Ptaszyna.
Serio? Nie wiedziałem, że lubisz dziewczyny.
To nie byle dziewczyna. Ona była ptakiem. Ptasią istotą, Voldim.
Mhm. Więc chyba musiała być wyjątkowa.
Jej imię to Tella. Wyjątkowa to mało. Przy niej czułem się tak, no wiesz, jakbym nie był eksperymentem. Kupiła mi drinka. Wcale nie dbała o moje implanty. Zwiałem z półświata i poleciałem na nią, w opór.
My to znamy, stary. Połowa dziewczyn chciała mnie zabić. Żebyś widział blizny.
Ale ja byłem naiwny. Miałem ją za przyjaciółkę. Pewnego dnia chciała, żebym zhakował statek. Dzieci nada. Nic z tego nie miałem. Chciałem zrobić wrażenie.
<laughs> Ta, dobrze to znam. Miałem tak z jedną wrelneksjanką, kiedy...
Możesz nie... No więc, zhakowałem statek. Do samego ciumu. Aż tu nagle otoczyły mnie jakieś baduniańskie oprychy, bo to była ich łajba.
Patyjańskie.
Skupili się na mnie, a ona zwiała statkiem, który zhakowałem. Zostawiła mnie Quill. Tak jak śmiecia.
Sad face.
To wtedy nauczyłem się być ostrożnym wobec biologicznych. Nie każdy to Groot.
Groot pierwszy potraktował cię dobrze, co?
Jest rodziną.
Szczęście, że siebie macie. Zwłaszcza po tym.
Wszystkim.
I nie tylko. Liczę, że nas też uznasz za rodzinę.
Okej, okej. Dobra, co ja tutaj mam?
Quill i ja nie musimy się godzić.
Gamora. Hej.
Czy to odznaczenie Ko-Rel z wojny galaktycznej?
Tak. Zabrałem je z jej gabinetu. Planowałem jej oddać, a potem...
Nikt nie mógł przewidzieć, że Ko-Rel nie żyje i że to Niki jest matroną.
Albo, że jest moim dzieckiem.
To też.
Będzie miała pytania, a ja nie będę wiedział, co powiedzieć. Jak spotkaliście się z mamą? Czemu z nami nie byłeś? Chciałeś mnie w ogóle? Ech, stałem się własnym ojcem.
Chcesz potrenować ze mną to odpowiadanie?
Ko-Rel nie powiedziała mi o Niki. Mogła to zrobić 3 lata temu, a nie powiedziała.
Co się stało?
Musisz obiecać, że nie ocenisz mnie zbyt surowo.
Nie obiecuję. Uwielbiam oceniać innych.
Dobra. Ko-Rel natknęła się na mnie w towarzystwie tak jakby porwanej dwunastolatki.
A, to rozumiem, czemu mogła nie wspomnieć o Niki.
Ale to nie tak. Nie ja ją porwałem, a Yondu. Mówiłem mu, że to podłe i że musimy ją oddać, a on się nie zgodził. Więc wykradłem Milano i próbowałem ją oddać, a wtedy akurat przechwyciła mnie Ko-Rel.
Aha.
Posłuchaj. Po zakończeniu wojny Ko-Rel i ja rozeszliśmy się. Ja wróciłem do łowców, a ona dołączyła do Korpusu Nowa. Nie było przed nami przyszłości. Kiedy złapała mnie z tym dzieciakiem i zobaczyłem jej rozczarowanie, wiedziałem, że muszę rozpocząć nowy rozdział. Nawet gdybym miał zdradzić Yondu.
To przez ciebie Yondu jest w Kyln? Nic dziwnego, że na twoje ziemskie imię wydano list gończy. Musiał być wściekły.
Tak, ale niczego nie żałuję. Boli mnie, że Ko-Rel miała masę okazji, żeby powiedzieć mi o Niki. I nie powiedziała. Gdybym wiedział, to może...
Najważniejsze, że teraz już wiesz.
Aha.
Aha.
Powiedziałem już co nieco Niki.
Ale nie wszystko.
A co miałbym powiedzieć? Hej, mała, miałem romans z twoją mamą. Mogę być twoim ojcem.
Tak, to może nie.
Znaczy, no, była wojna. Razem z łowcami niszczyłem Chitauri zaopatrzenie. No, piractwo. Nikt z nas nie planował nic poza tym, żeby przetrwać. A już na bank nie dzieci. W mordę poznałem Ko-Rel tylko dlatego, że Chitauri wzięli ziemię na celownik.
Merkury, tak, pamiętam. Richard Ryder stworzył placówkę na powierzchni planety.
Źle obsadzona, niedozbrojona i straszliwie słaba placówka, która nie miała ni diabła szans, jak Chitauri znienacka zaatakowali. To jasne, że musiałem coś zrobić.
Niki by chyba to zrozumiała.
Było o włos, Gamoro. Jak przekonałem Yondu do pomocy, placówka już padła. Myśleliśmy, że jest za późno, więc jak Ko-Rel i jej drużyna wyszli z tych jaskiń, była... <laughs> no, kozacka. Jej siły przeszły piekło, ale ona nie zamierzała oddać Merkurego bez walki.
Tak, tak właśnie zapamiętałam Ko-Rel.
Próbowałem przekonać Yondu, żeby pomógł w odzyskaniu placówki, ale nie widział zysków w śmierci. No to ja zostałem. Całe godziny pracowaliśmy nad strategią, często do późna w nocy. 3 dni zajęło wymyślenie planu kontrataku. A i tak był ryzykowny. Myśleliśmy, że zginiemy.
Ty nie wierzyłeś.
Tak. Przeżyliśmy. A teraz muszę wymyślić, jak powiedzieć niewidzianej nigdy córce, że jej mama nie żyje.
No nic. Dopóki nie odzyskamy Niki, są ważniejsze sprawy. To może poczekać.
Prawda, ale jak już będziesz na to gotowy, to bądź z nią szczery. A reszta się sama ułoży.
Okej.
Tak. Pewnie masz rację.
Okej. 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 Chwila przerwy i zaraz jestem. Du, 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 du.
Co z nią nie tak? Trzeba tam wrócić. Jasne, jesteśmy bohaterami, ale trzeba znać umiar.
Widzę, że odkryłeś moją kartotekę policyjną.
No tak! Nie mogłem się powstrzymać, bo to twoja kartoteka.
Być może przestępcom rzeczywiście imponuje.
Dawnym przestępcom, pamiętasz? Czas przeszły. Już jesteśmy prawilni.
Chyba jednak inaczej rozumiemy słowo prawilny.
Dobra, okej, może nie, ale jednak. Gość, co zabija Thanosa, trafia do najsławniejszego więzienia? To na bank nie lada opowieść.
Którą część chcesz usłyszeć, Peterze Quillu? Jak rzekomo zabiłem Tytana? Czy może fascynuje cię mój pobyt w Kyln?
I jak tam było? Znaczy w Köln?
Nie przetrwałbyś nawet cyklu. A co?
Bo być może kogoś tam znam?
Módl się, by szybko zginął.
O rany. Serio aż tak źle?
Gorzej. Jednak była to sprawiedliwie wymierzona kara za chaos, jaki wznieciłem w imię zemsty.
No tak. Szaleństwo.
I tak można to nazwać. Po mojej bitwie z Thanosem byłem pewien, że wciąż jest wśród żywych. Zażądałem dowodu, ale mi go nie przedstawiono. Uznałem więc, że gdzieś się ukrywa. Mordowałem każdego, kto według mnie go krył. Widziałem tę podłą twarz w każdym kącie.
Niektórzy z nich byli bardzo źli.
Być może nie mnie ich osądzać.
Więc jak cię powstrzymali? Korpus Nowa. Jesteś Drax, niszczyciel. Żaden łowca nagród nie dałby ci przecież rady.
Poddałem się.
Co? Czemu?
Oddałem się szaleństwu i stałem się tym, co sam chciałem zniszczyć. Gdy to zrozumiałem, nie chciałem żyć jako potwór, którym byłem.
Thanos! Oczywiście. Szalony tytan ciekawszy. Miał być nietykalny, a tu BAM! Dołącza drugi gracz! Jak to było? Jak pokonałeś Thanosa?
Czarami.
<laughs> Daj spokój, serio.
Serio, gdy Thanos zabił mi rodzinę, me serce szalało. Pragnąc zemsty, znalazłem mentora.
Znaczy nauczyciela, tak?
Nie, na imię mu mentor. Ma brata, Kronusa, to magowie. Dali mi senną miksturę, która spełniła moje marzenie. Znaleźć i zabić Thanosa.
<laughs> Żartujesz sobie.
Bynajmniej po zbudzeniu byłem odmieniony. I czułem podłą energię życiową Tytana, jak pulsowała gdzieś w galaktyce.
O, rany to...
Wiem, jak to brzmi, Peterze Quillu.
Wierzę, że twoim zdaniem tak właśnie było, ale to absurdalne, nawet w skali kosmicznej.
Wiódł mnie puls w moim umyśle, aż dotarłem na księżyc w czarnym kwadrancie. I tam znalazłem Thanosa. Krył się jak tchórz.